Jeśli szukasz pomysłu na prezent dla osoby aktywnej fizycznie, a szczególnie dla kogoś, kto lubi ćwiczyć siłowo, to jesteś w idealnym miejscu. Cześć, tu Monika, Trenuj dla Zdrowia. Zapraszam na film, w którym opowiem Ci o wielu propozycjach prezentów dla osób aktywnych fizycznie, szczególnie amatorów treningu siłowego i to zarówno tego w domu, jak i na siłowni. Zacznę może od takiej najbardziej uniwersalnej rzeczy, a właściwie dwóch uniwersalnych rzeczy, które przydadzą się i w domu, i na siłowni, i również osobom, które chodzą na zajęcia grupowe, jakieś tam fitnessy. A mianowicie będzie to butelka lub bidon na wodę. Pić podczas treningu trzeba. Fajnie jest pić z jakiejś fajnej butelki, z jakiegoś bidonu, który nam się podoba, nie przecieka, ma odpowiednią pojemność, dobrze trzyma się w dłoni. Takie butelki, bidony możecie znaleźć zarówno takie tańsze propozycje za jakieś tam powiedzmy 20-30 zł, ale jeżeli osoba, którą chcecie obdarować, potrafi docenić dobry design, to możecie też znaleźć bardzo fajne modele, które na pewno posłużą przez wiele lat i nie dość, że będą praktyczne, to jeszcze będą cieszyły oko i gust osoby obdarowanej i będzie o Was ciepło myślała. Drugą z takich uniwersalnych rzeczy jest oczywiście ręcznik. Ręcznika używamy i na siłowni, czy na zajęciach fitness. Podkładamy go albo na ławkę, albo na matę, na którą mamy zamiar się położyć. Tam zwykle już wiele osób przed nami leżało, nie każdy po sobie tę ławkę wyczyścił, po nas też ktoś będzie leżał, więc dużo higieniczniej i dla nas, i dla tych, którzy przyjdą po nas, będzie pocić się we własny ręcznik. Bardzo dobrym pomysłem na prezent będzie też książka. Jest mnóstwo książek dotyczących aktywności fizycznej i to zarówno treningu siłowego, jak i biegania, jogi, postępowania tak, żeby nie mieć kontuzji albo radzenia sobie z kontuzjami. Są też takie książki uniwersalne, które dopiero mają ludzi zmotywować do tego, żeby się ruszyli z kanapy, żeby jakąś aktywność fizyczną podjęli. Jeśli miałabym wymienić jakieś propozycje, to wśród tych uniwersalnych mogłabym polecić trzy książki. Jedna to byłaby W zdrowym ciele zdrowy mózg, napisana przez szwedzkiego psychiatrę, który bardzo skupia się na tym, żeby przez ruch, przez ciało właśnie spowodować lepsze funkcjonowanie mózgu, lepsze samopoczucie, więc ta książka będzie taka dosyć uniwersalna dla wielu osób i tych, którzy już uprawiają aktywność fizyczną, i tych, którzy dopiero mają zamiar zacząć ją uprawiać. Dla nich może posłużyć jako taki motywator. Dwie pozostałe książki to książki, których współautorem jest Kelly Starrett, to jest taki amerykański trener, fizjoterapeuta, mogłabym tutaj jeszcze dużo wymieniać. Jedna z nich to jest Skazany na biurko, a druga Stworzony do ruchu i o tej drugiej jest cały film na naszym kanale. Zobaczcie sobie, tam mówię o niej szerzej. Ale książek dotyczących aktywności fizycznej jest całe mnóstwo, więc jak najbardziej myślę, że jesteście w stanie znaleźć wśród nich taką książkę, która będzie pasowała i spodoba się osobie, którą chcecie obdarować.
Przejdźmy teraz do prezentów, które można dać osobom, które ćwiczą w domu. Później zajmiemy się tymi, które ćwiczą na siłowni. W domu na pewno przyda się mata do ćwiczeń, żeby nie trzeba było się pocić w dywan albo robić sobie odcisków na plecach od podłogi, to warto sobie podłożyć matę. Maty są najróżniejsze, zwróćcie uwagę na to, żeby była z jakiegoś trwałego tworzywa, żeby nie trzeba było jej za miesiąc czy dwa wymieniać i wyrzucać do śmieci, tylko żeby rzeczywiście posłużyła bardzo długo tej obdarowanej osobie. Bardzo uniwersalną rzeczą do treningu w domu będą hantle i ja bym tutaj postawiła na hantle regulowane, czyli takie, gdzie można dokładać albo zdejmować obciążenie i one się wtedy nadadzą do różnych ćwiczeń i przez bardzo długi czas. Natomiast nie kupowałabym hantli, które ważą pół kilograma czy kilogram, nawet dla kobiety, bo ona po prostu bardzo szybko z nich wyrośnie, będą za lekkie, będą leżały tylko w kącie i zbierały kurz. Regulowane będą lepsze, zaufajcie mi. Jeżeli nie chcecie kupować takich ciężkich rzeczy, to oczywiście można wybrać coś lżejszego. I taką lżejszą propozycją będą taśmy do podwieszania. Najpopularniejsze to są oczywiście TRX, one są opatentowane, ale wiele firm produkuje takie zastępniki, które się wzorują na TRX-ie, również są bardzo dobre. Takie taśmy można sobie przymocować w domu, niektóre mają nawet taki uchwyt, żeby po prostu zamknąć drzwi. Końcówka wystaje z jednej strony, z drugiej strony jest cała taśma i tam sobie możemy ćwiczyć. Te taśmy można też ze sobą zabrać gdzieś w plener, na siłownię plenerową, więc są bardzo uniwersalne i przydadzą się do wielu ćwiczeń. Innymi lekkimi propozycjami będą rzeczy gumowe. I pierwszą taką gumową rzeczą, którą chciałabym Wam polecić, to jest piłka szwajcarska. To jest ta taka duża, dmuchana piłka, ona może mieć 55-65 cm średnicy, gdzieś koło tego. Zazwyczaj jest sprzedawana w pakiecie razem z pompką, żeby można ją było nadmuchać. I taką piłką można wykonać nie tylko łatwe ćwiczenia, to nie jest tylko piłka do jakiegoś tam przeciągania się na pilatesie, również trudniejsze, bardziej takie powiedzmy siłowe ćwiczenia można tą piłką wykonać, jak choćby na przykład leg curl, który wykonują ludzie na siłowniach i który ja osobiście też bardzo lubię, a w warunkach domowych zazwyczaj nie mamy innej możliwości wykonania tego ćwiczenia, jak tylko właśnie z taką piłką szwajcarską. Więc to jest jedna z gumowych rzeczy. Inne to oczywiście gumy oporowe i tutaj mamy takie długie gumy oraz krótkie mini bandy. Jeżeli będziecie się na nie decydować, to albo kupcie pakiet, zestaw, tam nie wiem, 3 czy 5 gum, a jeżeli kupujecie pojedyncze, to też nie kupujcie tych najlżejszych i tych najcięższych, bo one zwykle są najrzadziej używane. Gdzieś tam w tych środkowych rozmiarach się trzymajcie, bo to jest też najbardziej uniwersalne, najbardziej przydatne. Fajnym pomysłem może być też podarowanie podpórek do pompek albo paraletek. Podpórki zwykle są plastikowe, są takie modele, które można jeden w drugi włożyć i to jest bardzo kompaktowe, zajmuje bardzo mało miejsca. Paraletki zazwyczaj są drewniane, takie bardziej bym powiedziała Klasyczne i fajne, paraletki mogą też służyć z czasem do stawania na rękach, więc jeżeli osoba, którą chcecie obdarować, interesuje się kalisteniką, to być może paraletki będą całkiem fajnym wyborem. Z takich większych rzeczy, nie z drobiazgów, które można podarować, jest na przykład drążek do podciągania. Znaczy, też możemy go kupić w mniejszym rozmiarze, jeżeli to będzie drążek rozporowy, taki montowany w futrynie drzwi, no to on nie jest duży, ale są też bardzo duże drążki, które się przywierca do ściany, przymocowuje. One mają taką przewagę nad tym drążkiem rozporowym, że umożliwiają większą ilość chwytów, bo na tym rozporowym zazwyczaj nie ma możliwości złapania się neutralnie, młotkowo, natomiast te przywiercane do ściany są bardziej rozbudowane i tam taka opcja jest. Więc spośród drążków też można coś tam wybrać fajnego. Do drążka też można oczywiście przyczepić te wspomniane wcześniej taśmy TRX czy gumy oporowe, no i wtedy mamy już więcej możliwości zrobienia różnych ćwiczeń w domu. Jeśli chcecie kupić jeszcze coś większego niż drążek, to możecie kupić sztangę z obciążeniem. I tutaj z grubsza można by te sztangi podzielić na takie, powiedzmy, fitnessowe, plastikowe, z takimi kolorowymi talerzami do obciążenia. One też są oczywiście regulowane. Albo jeżeli wiecie, że ta wasza osoba do obdarowania jest wkręcona w trening i rzeczywiście takie sztangi może są dla niej już za lekkie, za mało poważne, no to można też kupić do domu taką zwykłą, normalną sztangę metalową razem z talerzami takimi, jakie widujemy na siłowniach z takim obciążeniem. Jeżeli tylko ktoś ma miejsce i będzie tego używał, no to myślę, że to jest fantastyczny pomysł na prezent. No dobrze, to temat osób ćwiczących w domu mamy z grubsza załatwiony. Przejdźmy teraz do tych, którzy ćwiczą na siłowni. Te rzeczy, które Wam tutaj zaproponuję, to są takie rzeczy, które zmieszczą się do plecaka, czy tam do torby, w której ktoś zabiera swoje klamoty na siłownię. To są rzeczy, które czasami na niektórych siłowniach się zdarzają, zdarza, że są i można ich użyć, ale na niektórych siłowniach ich albo nie ma, albo są kiepskiej jakości, bo już są zużyte, albo nie w takim rozmiarze. Więc w praktyce wiele osób ćwiczących na siłowni ma takie rzeczy i po prostu nosi je ze sobą, jeżeli wie, że będzie ich używać na treningu. I tutaj zaczęłabym od martwego ciągu i od takich trzech mega potrzebnych rzeczy do martwego ciągu. Pierwsza z nich to jest pas do martwego ciągu. To jest taki pas, który sobie zakładamy w pasie. Zwróćcie uwagę na to, że jak będziecie go wybierać, żeby to był porządny, gruby, skórzany pas, który starczy na wiele lat, a nie jakaś tam popierdółka z jakiegoś, nie wiem, materiału, który zaraz się wystrzępi i która w ogóle nie będzie dawała wystarczającego wsparcia. Więc pas to jest taka podstawa. Drugą rzeczą, która może być nawet wcześniej potrzebna niż pas, będą paski do martwego ciągu. To są takie paski, które zakładacie na nadgarstki, potem owijacie wokół sztangi, chwytacie sztangę i sprawiają, że sztanga nam się nie wysuwa z rąk. Mamy też filmy o paskach do martwego ciągu, więc koniecznie je obejrzyjcie, jak tylko skończycie oglądać ten film.
I trzecią rzeczą do martwego ciągu będą skarpety do martwego ciągu. To jest przydatne zwłaszcza dla tych, którzy chodzą na siłownię w krótkich spodenkach. Jak się robi martwy ciąg, to sztangę trzeba prowadzić bardzo blisko ciała, no i często gryf nam może pokaleczyć skórę na nogach. Jak włożymy takie skarpety, to są skarpety takie długie, typu podkolanówki. Ważne jest, żeby one miały wzmacnianą tę część, która jest na piszczelu, żeby porządnie ochroniły naszą nogę przed gryfem. Więc jak włożymy takie skarpety, no to jesteśmy zabezpieczeni w dużej mierze przed takimi otarciami. Nawet jeżeli ktoś chodzi w leginsach i robi martwy ciąg, to też może sobie takie skarpety zakładać po prostu na leginsy, wtedy chroni się podwójnie, no i chroni też leginsy <laughs> tymi skarpetami. Także to może się okazać przydatne. No dobra, to były trzy rzeczy do martwego ciągu, ale jak już jesteśmy przy pasach, to chciałam jeszcze powiedzieć o takim pasie, który służy do doczepiania sobie dodatkowego obciążenia. I tu pas do martwego ciągu się nie nada, mimo że też w pasie się go zapina. Ten pas ma taki łańcuch i tam można sobie doczepić albo ketla, albo jakiś talerz. I na przykład jeżeli osoba, którą chcecie obdarować, lubi się podciągać, lubi robić dipy na poręczach, to w pewnym momencie ciężar ciała może już jej nie wystarczać, może chcieć sobie dowiesić dodatkowe obciążenie i taki pas wtedy właśnie będzie bardzo, bardzo przydatny. I jeszcze takim na koniec drobnym akcesorium, które niektórym się przydaje, mogą być rękawiczki do ćwiczeń na siłowni. Niektórzy mają dość wrażliwe ręce, na siłowni jak się ćwiczy, no to się robią odciski. Niektórzy nie chcą, żeby im się robiły odciski, takie rękawiczki będą troszkę chroniły ręce. Są wersje dla mężczyzn, są wersje dla kobiet. Jeżeli nie rękawiczki, to jest jeszcze coś takiego, co się nazywa skórki gimnastyczne. I to chroni dokładnie to miejsce, w którym robią się odciski, natomiast nie zapewnia przykrycia całej dłoni. Dla niektórych może się to okazać fajniejsze po prostu niż rękawiczki, to jest kwestia gustu. Więc jeszcze wśród takich rzeczy możecie wybierać. No i na koniec zostawiłam rzeczy, które służą do relaksu. One mogą się przydać i tym, którzy ćwiczą w domu, i tym, którzy ćwiczą na siłowni, i tym, którzy chodzą na jakieś zajęcia fitness. Czasem jest tak, że po ćwiczeniach mamy obolałe ciało albo wręcz przeciwnie, mamy jakąś przerwę od ćwiczeń i chcemy się trochę zrelaksować, trochę poruszać w domu. Warto mieć gadżety, które nam to ułatwią i też one przy okazji służą do szybszej regeneracji przed kolejnym treningiem. No i w tych rzeczach do relaksu na pierwszym miejscu wymieniłabym roller. I proponowałabym kupić gładki roller bez wypustek. On na początek będzie lepszym wyborem, ten z wypustkami może sprawiać trochę większy ból. Nie wszyscy od początku są na to gotowi. Fajnie jest kupić taki roller w komplecie z piłeczką albo z takim mini rollerem. Ta mniejsza rzecz posłuży na przykład fajnie do masażu stóp. Są też takie zestawy, gdzie macie roller, piłeczkę i taki duo ball, czyli dwie piłki złączone razem. One są bardzo fajne do wymasowania sobie prostowników grzbietu stojąc przy ścianie. Jak kupicie taki zestaw, to będzie taki mega uniwersalny i osoba, którą obdarujecie, będzie się mogła wymasować no niemalże od stóp do głów. Może bez głowy, ale stopy na pewno sobie tym wymasuje.
Drugą rzeczą relaksacyjną, choć to też jest nie dla wszystkich <laughs> relaks, bo niektórym sprawia to za duży ból, jest mata do akupresury i to może być albo sama mata, albo są też takie zestawy, że do maty jest dołączona poduszka, którą się podkłada pod kark albo pod całą głowę. One też mają różne kształty i wymiary te maty i te poduszki. I na takiej macie nie musimy nic robić, możemy się położyć, możemy sobie wziąć książkę, poczytać i te twarde końcówki maty wbijają nam się w ciało, powodują większe ukrwienie, mogą też spowodować właśnie zmniejszenie napięcia mięśni, odczucie takiego relaksu. Są ludzie, którzy mówią, że na przykład dużo lepiej im się po takim seansie na macie zasypia, więc coś takiego też możecie rozważyć w prezencie. Dzięki za uwagę, zapraszam do obejrzenia drugiej części filmu. Pamiętaj, żeby zostawić łapkę w górę, a jeśli wśród tych propozycji było coś, co Ci szczególnie przypadło do gustu i co być może wykorzystasz, żeby podarować komuś, to bardzo jestem ciekawa, co to było, koniecznie napisz w komentarzu. Trzymajcie się ciepło, pa!